Serducho jak dzwon, a, a kichy jak u nastolatka. <laughs> Nie wie pan, kawalerzysty nie da się tak łatwo z konia zdjąć, jak to mówią. No, najgorzej to, to, że trzeba samemu w domu siedzieć. No, no córka, tak, oczywiście, no, no przychodzi, nie powiem, a, a, ale wnuka to już pół roku nie widziałem. Nawet nie zadzwoni. Tak, panie Michale, no, no a, a, a wie pan, dla łącznościowców, dla nas łączność, to najważniejszy jest kontakt, no.
No niestety takie czasy. Wszyscy zabiegani. Praca, dom.
Ja to rozumiem, panie Michale, ale jakby pana dziadkowi trzeba było pomóc, to co, nie pomógłby pan? No, no jak sanitariusz na polu walki, tak dziadek zawsze może się przydać, prawda? I ja właśnie w tej sprawie, panie Michale, no, biorę wszystko.
Przepraszam, co wszystko?
No, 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 no dudki, no, te, te, fu, <laughs> pieniądze, no, z mojego rachunku, wszystkie biorę, panie Michale, no, co do jednego.
Wszy- wszystkie?
No tak, do, dla mojego wnusia.
Tusieńko, dlaczego powiedziałaś Michałowi, że marzy mi się wyprawa do kina?
No bo ja też mam ochotę na kino, więc pójdę z wami.
Ale kochanie, tak nie można.
Można, bo inaczej bym cię w życiu do kina nie wyciągnęła. A metoda na Michała zawsze działa.
Metoda na... Tusieńka, dzięki.
A jak się zatarło, to trzeba posmarować, jak mówią czołgiści.
Dzień dobry, panie Stanisławie. Przepraszam bardzo, że pytam, ale czy rozmawiał pan z wnukiem osobiście?
I nie, no skąd? No, no to pełna dyskrecja, no to tak jak w konspiracji, wie pani, no.
Tak, a słyszał pan o metodzie na wnuczka?
E?
No. Oszuści dzwonią, podają się za bliskich, wyłudzają pieniądze i z nimi znikają.
Panie Stanisławie, czy wnuk y, odbierze osobiście pieniądze?
Nie, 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 łysy. Łysy odbierze kumpel wnuka, a, ale odda osobiście, już łysy tego dopilnuje. <laughs> Tak.
Aha, łysy. E, jak to mówią saperzy, ostrożności nigdy za wiele. Może ja zadzwonię do Karolka, to znaczy do, do, do wnuka.
Spokojnie, jak na wojnie, no po co go niepokoić? Chłopak taki zajęty, no.
To, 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 to zajmie tylko chwileczkę, a Michel w tym czasie przygotuje wypłatę, prawda?
No tak, no, no skoro to pana uspokoi, to, to dobrze, no to niech, nie, niech pan zadzwoni. Proszę.
Tak, gdyby pan podał tylko numer.
No, yy, ten... Yy...
Skoro powiedział, że jest w pobliżu, to tutaj na pewno zaraz będzie.
No, no proszę, no. Wszyscy tacy zajęci, a tu jeden telefon i już od razu przyjedzie, no.
Będzie i sobie wszystko wyjaśnimy.
Tak.
O, mój nygusik.
Dzień dobry.
<laughs> No, cześć.
Cześć, dziadku.
No.
Co tu jest grane?
No.
Kto cię chciał oszukać?
Co, mnie? Nie, nikt, ja, ja, ja nic nie wiem. No skąd?
No jak nikt? No tą metodą na wnuczka, no.
Co?
No to pan chyba do mnie dzwonił, tak?
Tak, tak, ja dzwonię.
Chciałeś wybrać dla mnie pieniądze. No przecież my nawet żeśmy nie rozmawiali.
No, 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 no właśnie, właśnie, nie, nie, nie rozmawialiśmy i tu jest problem. No, no, no nawet do mnie nie zadzwoni. I, i przepraszam cię, nie metodą na wnuczka, tylko metodą na dziadka. <laughs> Jak w konspiracji, o. <laughs> No, jak się dziadek stęskni, to, to musi sobie jakoś radzić, o.
Dziadku, ale... Ale dziadku, po coś to zrobił? No przecież ja mam pieniądze.
No, no ale Karolku, no czy tu o pieniądze chodzi? No, kochanie, no chodź tutaj, no dawaj.
Przepraszamy. Chodźmy, dziadku, już co?
Dziękuję.
Do widzenia.
Bardzo mi państwo pomogli.
Chodź, dziadku, chodź.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, do widzenia.